Witajcie widzowie, dzisiaj kolejny odcinek nagram, tylko stwierdziłem, że go nagram z gry, której jeszcze nie nagrywałem, a jest to, jak tutaj widzicie,
Floating Sandbox, PP.
Tak, Floating Sandbox. Tylko pamiętajcie, że nie wiem, czy zauważyliście.
Żeby zostawić suba.
Tak, i nie wiem, czy zauważyliście, w ogóle background to jest, ale zmieniliśmy nazwę na YouTubie, przynajmniej ja, teraz jestem szmaragdowy.pl. Wiem, że w się tylko jest żelaznym, ale nie wiem, po co to zrobiłem, żeby po prostu tak w mojej nazwie, także polecam przy okazji nazwę żelaznego, ale tutaj mamy takie, może jakieś ścinki. Lecimy!
Matko jedyna, zaczekaj.
To.
Nagrywaj dalej.
Może się wyciszysz. To czekajcie, widzowie. Ja to wyciszyłem tą grę, no. I można w tej grze ogólnie co robić, czekajcie. Tools.
Dobra, już jestem.
Co się stało?
W czym?
W niczym. Co tutaj mamy? Czekajcie. Czy to jest? Czy to podpali statek?
Nie, to nie podpali statku.
Nie, to podpali z tego, co widzę. Ale dobra, biorę sobie coś innego. O, piła. Czekajcie, czy to działa tak, jak myślę? Ale ta gra jest fajna.
Co się stało?
No, ale tutaj, jak widzicie, widzowie, możemy pociąć statek i pozabijać ludzi.
Czemu dopiero teraz mówisz, że ta gra jest fajna, skoro grasz w nią kilka lat?
Jakie kilka lat, panie?
Cóż.
Gram w nią jakieś dopiero kilka miesięcy.
Nie no, z rok grasz.
Jaki rok? Jak ja tego kompa mam mniej i kanał mam dopiero ile?
No dobrze, ale już dużo wcześniej niż miałeś kanał, grałeś w to.
Tak, ale rok to nie. I zobacz, tutaj wiesz, byli jacyś... O, czekajcie, no bo ja znam taką rzecz, dzięki której będziemy mogli podpalać statki. Powiększając radius i moc tego na prawie maksa. Ok. Robiliśmy, że tam płynęli, ten statek dostawał, wiecie. Styl World of Warships. Tutaj mu się coś tam... Tutaj dostał jakąś tam torpedą. Torpedą. Dostał tam torpedami, zaczął się palić. Zaczął się palić. Tutaj przy każdym z tych zaczął się palić. Nagle coś eksplodowało. Zaczął... No bo tam była amunicja i zaczął totalnie tonąć.
Tutaj cały czas coś wybuchało. Statek zatonął z bardzo dużą szybkością.
Matko, mi się tak dziwnie na ciebie mówi szmaragdowy. Przyzwyczaiłem się już do Wródry w GIM.
No, zobacz, jak to tutaj fajnie eksplodowuje. Wybuchły i wybuchły tutaj wszystkie. Teraz był to statek taki na wystawie tylko. Więc płynął sobie powoli, ale nikt nie wiedział, że rozpoczął się pożar w boiler roomie, który spowodował, iż bowiem całe boiler roomy wybuchły. Całe, wszystkie. Dobra, no był sobie taki stateczek niby, to powtarzam tą historię. I tutaj nagle boiler roomy zaczęły wybuchać. I słyszeli jakieś eksplozje i wielkie fale się pojawiły z nad wody. Nikt nie wiedział, co to jest dokładnie. Okazało się, że to były boiler roomy. Okazało się, że z przodu mieli amunicję, która eksplodowała. Co spowodowało jeszcze dalsze. Tutaj jeszcze mieli amunicję. Tutaj jeszcze. Wszystkie samoloty powybuchały. No i statek zatonął. No to jest satysfakcjonujące. Dobra, lecimy do innego statku. Jaki my tutaj mamy? Bo czyli tutaj plików. BeamNG Drive.
Co? A kliknij w to BeamNG Drive.
Nie no, nie będę się przenosić na odcinku do BeamNG Drive. O, tutaj mamy. Znam ten statek. Nie fajne ma tekstury, ale fajne są te statki. No i sobie ci płynęli.
Ej, no ale weź taki bardziej realistyczny, bo to jest...
I ci także wybuchli, no bo mieli amunicję, jak to każdy statek na świecie. Ale czemu teraz statki wybuchają? A weźmy takiego Olimpika. Czy ty, ziomeczku, wybuchniesz? Dobra. Był sobie Olimpik. Lecz nie wiedzieli, że w jego silniku...
Ale zmień na noc, zmień na noc, będzie lepszy efekt.
Nie no, nic nie będzie widać. Tutaj, dobra. Był co...
Będzie widać ogień!
Czekaj.
Właśnie to będzie wtedy najlepszy efekt. Jak będzie ogień.
Była sobie taka prawie noc. Była sobie taka to... Kurde, nie ma żadnego oświetlenia pokładowego. Zobacz. Było sobie taki zachód słońca, gwiazdy pojawiały i nie wiedzieli o tym, ale w silniku zaczął się rozprowadzać potężny pożar, który spowodował do tego, że cały statek się zaczął.
Zobacz, jak to teraz ładnie wygląda. Ej, a weź go podpal tak podpal, żeby to było widać, że się pali. Zobacz, jak to się ładnie świeci.
A teraz weźmy statek z oświetleniem, czyli jakiś taki ładny, żeby był ten w nocy.
Teraz.
Karnawał Glory. Niech będzie. Wow.
No nie dzień, tylko noc.
O.
I sobie płynęli Karnawał Glory. Lecz rozpoczął się pożar na górnym pokładzie, ponieważ w kuchni coś się zaczęło palić. Nikt.
W kuchni czy w parku wodnym?
Coś się zaczęło w kuchni palić. W kuchni zaczął być potężny pożar, który spowodował to, że nawet prąd tutaj zaczął powoli dziwnie siadać.
Na górze jest kuchnia?
Się prąd zaczął zachowywać, tak ciemno się zaczęło robić. No, wszyscy pomyśleli, że to tam nieważne, że to pewnie jakaś mała... Lecz pożar zaczął się przenosić po całym pokładzie. Wtedy odpalili pompy. Pożar się rozprzestrzeniał tak strasznie. Zszedł jeszcze jedno piętro niżej. I tak finalnie zaczął się robić dzień. Nad samym rankiem o 6 nad rankiem, no bo to jest lato, 6 nad rankiem statek został zlokalizowany i zaczęli jego gaszenie. Tutaj pożar zaczął przenosić się potem totalnie, tutaj wszystko zaczęło. Statek został znaleziony dopiero w południe. Czy tak jeszcze tak. To była 8 rano. No taka 6 rano, gdy statek został zlokalizowany i wzięli szybko ten gaśnicę. To nie wiem, co to jest. Wzięli gaśnicę i zaczęli gasić statek. Dobra, zaczęli gasić statek. Tylko ten materiał był tak wygrzany, że musieli go odciąć. Odcinali ten materiał powolutku. No i linkę odcięli. Ale to fajnie wygląda. I zaczęli, i kontynuowali gasić.
Zaczekaj, czekaj, ja muszę kończyć.
A.
Znaczy wyciszę się.
Dobra. To się widzisz. To się gaś, gaś, gaś. No i nie czas pauzuj, tylko gaś. No i finalnie jak dogasili już ten statek tutaj, to było tak. Czy tam były tu jakieś miejsca ewentualne? Tylko tak podniszczę, żeby wyglądał tak najbardziej naturalnie zniszczony.
No i statek finalnie tak trafił już w samym dniu do portu. Wszystkie spalone części zostały zniszczone. Co się stało? Pompy wyłączyli, a w porcie zaczęli naprawę. Naprawę, dobra, tylko gdzie było to coś robiące ląd? O tutaj. Tutaj zaczął się robić ten. Tutaj pojawił się w magiczny sposób ląd. Tutaj była taka wysepka. Tutaj była taka, widzowie, ogromna wysepka. Może nie jakaś największa, ale dość spora. To był taki wygłodzony terenek. Oni wzięli ten statek i go tutaj ten postawili. Tutaj i zaczęli go reperować. No i sobie stał tak. No i pan Szmaragdowy przyszedł, wziął magiczny kluczyk i zaczął go naprawiać. Naprawa trwała strasznie długo. No, chociaż finalnie się nie udało go naprawić. Ale dobrze to szło. Dobra. Dobra, muszę polepszyć tego moc. Radius. Speeda. I teraz zaczęli to jak najlepiej i jak najszybciej naprawiać. No i szło to im naprawdę dobrze. Statek już zaczął się... Teraz odnawiali tą część. Jeszcze to trochę nawet ulepszyli. Więcej pracowników zatrudnili do naprawy tego statku. No i tak sobie naprawiali go. Naprawa szła bardzo szybko. Spalone części nadal zostawały, ale mimo wszystko statek... Co się dzieje z tą grą? Wszystko statek został prawie odnowiony do normalnego życia. Było w miarę dobrze już na pokładzie. Już prawie cały statek już dosłownie układali piksel na pikselu, czyli blaszkę na blaszce. Już wszystko było bardzo dobrze. Prąd zaczął wracać. Było bardzo fajnie.
Halo, Rutra, wróciłeś? Łuta. Nie płytam. Nie płytam.
Halo, słyszysz mnie?
O, jesteś!
Dobra.
Siemanko, właśnie kończymy naprawę tego palącego się statku.
Tak, ja widziałem ciągle, tylko nie było mnie słychać.
A. Dobry widzowie.
Mówiłem ci, żebyś ulepszył wszystko na maksa, bo tak to będzie dosyć długo trwało.
No to ulepszamy tą maszynę na maksa.
Wszystko na maksa. Dawaj. To w sekundę pójdzie.
Nie licząc palnika, który cały czas zostawiam tak trochę. Trochę.
Dobra, już starczy, bo widać, że ekran odchodzi trochę.
A to nie wiem czemu. Dobra, zaczęło się dziać bardzo szybko. Zatrudnili tak dużo pracowników, że zobacz, jak to szybko szło.
No.
No i statek finalnie mógł wrócić z powrotem już do wody.
Czekaj, jeszcze ta linka się na górze buduje.
Jak już doszyli tą główną linkę, której doszyć się nie.
Dobra, po co ta linka w ogóle jest?
Właśnie nie wiem, dlatego ją odcięli. Stwierdzili, że
I teraz może wrócić na wodę.
No.
Dawaj go na wodę.
Czekaj, tylko tu jedną rzecz zniszczyłem. O. Czekaj.
Dawaj pod M. Pod M jest ta łapka.
A i z wyspy mógł już zeskoczyć do wody. A w wodzie była kolejna kraksa, przez którą znowu miał problemiki. I nie, nie było to głupie tsunami, to był pożar komina.
Ale tak lubisz te pożary.
By the way, ten statek w ogóle prawie nie jest zniszczony, widzowie. Jeszcze tu jakieś ewentualne rzeczy. Tak naprawdę on prawie w ogóle nie jest zniszczony, a już raz prawie cały się spalił. Płynęli, ale mieli rzecz jasna. Kolejny pożar. Tym razem był to silny pożar komina.
Czemu ci ten ekran odlatuje?
A nie wiem. To spal.
Tam pewnie coś jest od tego statku.
No, cały komin.
Po prostu się spalił. Ale akurat zdążyli go ten zaholować do portu. Jak najbliżej portu zdążyli go zaholować. Wzięli, zaholowali go tutaj na wybrzeże, gdzie był pożar. Tutaj tam, gdzie był pożar, wzięli magiczne urządzonko, zaczęli to gasić. Czesna musieli to zniszczyć. Musieli to odciąć. Tutaj czas pauzuje i zaczęli ciąć. Odcięli tam pierwszą część. Zaczęli odcinać tam różne części tego całego i jak już znowu było to naprawione, to musieli ten, muszę to jak najbardziej zniszczyć, żeby jak najłatwiej było odbudować statek. No i wzięli ten. Widzowie wzięli go, postawili znowu w porcie. To był już jego ostatni rejs, no bo przy następnej rzeczy już niestety, ale został zniszczony tak doszczętnie, zatonął. Dobra. Wzięli, zaczęli od tyłu naprawiać. Halo?
Już się nie podniesie. No to jak lata, to się już nie podniesie.
Jak to się da jeszcze?
No ale to nie jest ważne.
Pięknie komin. Okazało się, że już tego statku za bardzo nie dało się naprawić. To był już ostatni jego rejs, podczas którego już totalnie zatonął.
Bo wpłynął na minę.
No, bo wpłynął w jakąś skałę po prostu. Tutaj statek jeszcze jakoś udało się uratować. Ale już ten mało się udało. Dym leciał z komina. Było
No i teraz na wodę. To się pali!
dobrze.
To się pali!
Nieważne. Ale tym razem już statek dostał jeszcze tsunami, które za nim płynęło. No już nie miał jak.
Którego dopchnęło.
No tak, tutaj już od razu wszystkie szyby zaczęły mu pękać. To jeszcze miał to uszkodzenie. Wszystkie szyby zaczęły tutaj bum, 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 bum. Czemu to robię?
Ej, ale ten ogień powinien się ugasić. To go tak zanurz, żeby ten ogień się ugasił.
Wszystkie szyby od razu już zniszczę, żeby ten było, że po prostu od wody się uszkodziły.
Dobra. No i statek tak totalnie już się zanurzył pod wodę. Ludzie już wiedzieli, że to jest koniec tego statku. Po przejściu tsunami
Wszystkie.
jeszcze udało go się wyjąć raz na ziemię, ale już...
Ale był już doszczętnie zniszczony.
No zobacz, jeszcze tutaj tam dostał trochę od tsunami tutaj. Jeszcze jakieś dziury miał wszędzie. Wszędzie komin miał cały zniszczony od tyłu. Wszystko, jeszcze on tutaj wybuchał jakoś.
To te bomby tutaj daj.
A on już tak totalnie zanurzając się pod wodę, już po raz ostatni eksplodował.
I teraz ten. Teraz go wyciągnij.
Tak, i na sam koniec, jak już cały zatonął, to go wyciągnęli. Potem dwóch...
Ale to musi całe zatonąć. To musi na dno.
No tak, on ma cały się zalać wodą i wtedy go wyciągniemy, że tak niby tak.
Nie! On na dno musi opaść i wtedy go wyciągniemy.
Dobra. To niech...
To dawaj.
No i co? Czekaj, tylko tak go delikatnie z prędkością. Osiadł. Zobacz, jak realistycznie osiadł na dnie. Czekaj, wszystkie szalupy się wtedy przy okazji. Wszystkie szalupy się wtedy już doszczętnie zniszczyły. No i widzowie, statek nie przetrwał. Potem jednak
Naciśnij M i go wyciągnij.
wyjęli go z dna. Wyjęli go z dna. Tam malusie części zostawili, ale tą główną wyjęli, chociaż była ona tak skandalicznie zniszczona, że widzowie nie było dobrze. A w ogóle, kurde, już 20 minut, dobra.
Ile trwa ten odcinek? Co?
Już 20 minut trwa. To już będziemy go powoli kończyć. Tym pięknym.
Nie, dawaj pół godziny.
Pamiętaj, że ja jeszcze na judo muszę iść. Ale 10 minutek to jeszcze zdążymy.
Okej.
No i statek prezentował się tak. Czego wzięli, rzucili, wzięli, rzucili. To wszystko tam wzięli pod mapę. Z niego się ta woda tam niby... Zobacz, z niego się tam...
Nie, musisz to mocno wwalić. No i to się rozpadnie.
Nie tak. A ty dokąd? No i...
Dobra, ej. Ja mówię, że żaden youtuber nie przełączył z jednej gry na inną, prawda?
No. Za bardzo nie nagrywają z dwóch gier naraz.
Dobra. Dlaczego ty nie będziesz tym jedynym?
No nie wiem, raz już coś takiego zrobiłem, że tak powiem, był trochę chaos na odcinku. Teraz statek sobie płynął, lecz zaczął się bardzo duży sztorm.
No dawaj z Majna, bo ja się nudzę.
Dobra. Dobra, poczekaj. I był straszny sztorm, który spowodował, że... No, uderzeniem... Ej, góra nas została. Tym pięknym sztormem i uderzeniem statku o skałę, w magiczny sposób znikając. Wiem, że mam tą broń tutaj śmieszną. Żegnam się z wami, widzowie.
Już?
Papa, do zobaczenia w następnym odcinku.
Papa, do zobaczenia.